Cześć! Czy wybrałeś już swój przyszły zawód? Jeśli nie, to być może właśnie zawód tapicer jest odpowiednią propozycją dla Ciebie. Specjalista w tym fachu wykonuje naprawy i renowacje wyrobów tapicerowanych, wykonuje usługi tapicerskie oraz wykonuje prace dekoratorskie, czyli w dużej mierze bierze udział w produkcji mebli. Zawód tapicer w dużej mierze jest powiązany z zawodem stolarza. Zanim wykonamy gotowy mebel, należy sobie odpowiednio przygotować materiał. Jeden z podstawowych zabiegów tapicerskich czy czynności tapicerskich to cięcie pianki. Praca tapicera jest pracą średnio ciężką fizycznie i zazwyczaj pracujesz w ciepłych pomieszczeniach, także zima tobie nie straszna. I nowy mebel już gotowy. Dzisiejszy tapicer musi posługiwać się dużą wyobraźnią, być bardzo kreatywny i dobrze orientować się we współczesnym wzornictwie przemysłowym. Jedną z podstawowych czynności tapicerskich jest renowacja starych mebli. Doświadczony tapicer potrafi również bardzo sprawnie szyć materiał. A jeśli ten zawód nie jest odpowiedni dla Ciebie, to wejdź na stronę w w w kropka cech jarocin kropka p l i wybierz ofertę odpowiednią dla Ciebie.